Muszę zarobić trochę kasy, sprzedam tę bluzę. Sprzedam bluzę nowa, nienoszona, super drogiej marki z Dubaju o nazwie Aura. Cena trzysta pięćdziesiąt złotych. Ale ładna bluza, ekskluzywna z Dubaju. Hej, chciałabym kupić bluzę. Ja mam rozmiar S. Jaki rozmiar jest tej bluzy? O, chciałabym kupić bluzę, ja mam rozmiar S. Jaki rozmiar jest tej bluzy? Nie mam pojęcia. X L? Eee, jeżeli nosisz rozmiar S, to ta bluza będzie idealnie na Ciebie pasować. Ta bluza będzie idealnie na Ciebie pasować. Tak, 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 kupuję. <laughs> Właściwie jak ktoś nosi rozmiar S i ma bluzę X L, to ta bluza będzie na niego pasować gorzej w drugą stronę. O, jest! Kupiła! Idę pakować. O, mam już swoją bluzę. Y, To jest rozmiar S. Dobra, muszę przymierzyć. Dlaczego sprzedałaś mi bluzę w rozmiarze X L?